Czy jest coś, co jeszcze można zrobić, żebyśmy lepiej sobie przewlekle radzili z tymi czynnikami stresowymi, których nie unikniemy w naszym życiu?
Tak, niektórych rzeczy nie da się uniknąć. To, co da się zmienić wtedy, to naszą reakcję. To da się zmienić, mimo że praca ta sama, stresor, stresor ten samy, reakcja może być inna.
Czyli praca nad reakcją.
I tu znowu taką, takim fundamentem, od czego się zaczyna, to jest często oddech, bo oddech wpływa na wszystko, a to, co nam się zmienia, jak się stresujemy, to jest często oddech, a tych ćwiczeń oddechowych jest dużo.
Mhm.
Ogólna zasada jest, żeby oddech spowolnić i żeby skupić się na wydechu, który powinien być dłuższy, albo oddech po kwadracie, dużo jest tego, ale ogólnie rzecz biorąc spowolnić i wydłużyć wydech, bo to wtedy działa tak jakby na odwrót. Jeżeli układ współczulny nam zmienia wydech, zmienia nam oddech na głębszy i szybszy, to my sami świadomie pracując nad oddechem, to my stymulujemy ten układ relaksu i trawienia. Wtedy układ współczulny się wycisza.